Rise and shine, Mr. Freeman. Rise and shine.
Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ, a tu straszny hałas słyszę, odrzutowce jakieś kosmiczne, nie kosmiczne. Wow. <laughs> No, zaczynamy wybuchowo odcinek, a co? Wow, rozwaliłem skałę. Albo to czołg, może nie ja. Dobra, ale rozwaliłem też czołg. To jest Black Mesa, bo chyba nie zdążyłem powiedzieć, bo czołg do mnie zaczął strzelać. Wow, leci granacik. Pięknie dostali. No i dobra, jakaś duża rozpierducha się szykuje w tym odcinku. Kubek z Half-Life'a. Taki mógłbym mieć. Wow! Szyba wytrzymalsza od kubka. Kto by pomyślał? Mam nadzieję, że mnie słyszycie, bo straszny hałas, te latające odrzutowce i inne tam rzeczy naokoło słyszę. Lambda Complex. Jeśli ktoś się kiedyś zastanawiał, skąd się wzięła moja koszulka z napisem ZygfrydQ, to teraz wie. Tu jest jeszcze takie Q, bo tu jest Z, bo to jest logo Half-Life'a 2 dokładniej. Jeśli będę nagrywał serię z Half-Life'a 2, to się przekonacie. Coś słyszę. Okej. Zjadły go. O, apteczunia. Znaczy nie apteczunia, tylko ten, ładowarka. Opsa. Chodź, działko, chodź. Może kogoś trafisz po drodze. Tu się na chwilę postawimy, żebyś mi nie przeszkadzał. Top Secret. Czy w tym Top Secrecie będzie jakieś jedzonko? Apteczunie? Cokolwiek? Oczywiście, że nie. No tu już żadnych ciekawostek. Flara. Uhu. Apteczka. I możemy jechać do góry. No dobra, na dół, niech będzie. Wow. Działko się popsułem, ja chciałem z niego korzystać jeszcze. 3, 2, 4, okej. Jeszcze niżej. Ho. Ej, zakłócenia. O, fuck!
Czy to był alarm skażeniowy? Jeśli tak, to wcale mnie to nie dziwi. O, do tego mam full ammo? Ale to zostawiam, bo to jest dobre na czołgi i helikoptery. Rozwalona rura. Coś słyszę. Trochę pancerza.
45%.
I spadalski. Dobra, może teraz spróbujemy rzucić tych robaczki. Wow! Masz robaczki. Fuck! To nie wypał. Te robaczki są beznadziejne. Jeszcze tak, super!
Minor laceration.
Nie używam tego dziadostwa, bo on dobije mnie chyba. Dobije, zabije wszystko po kolei. A tu jest jakieś skażenie większe, to lepiej się nie zbliżać. Gdzie teraz? Tam zamknięte, to tu. Wow, tu jest czołg! Ziom, zajmij się innymi sprawami, a nie wbiegasz do mnie i mi zawracasz gitarę. Czemu ten czołg jeszcze żyje? Już? Cholera wie teraz, czy ten czołg żyje, czy nie. Wow! Chyba jednak żył, bo wbiegłem mu pod lufę i nagle wystrzelił. Ale dlaczego? Dobra, zróbmy tak. A bo tego czołgu nie mogę rozwalić może. On się cały czas pali. Najważniejsze w sumie, żeby nie obrócił do mnie lufy, nie? Bardzo mnie to w ogóle satysfakcjonuje, bo widzę, że oni wszyscy są zajęci sobą, a generalnie mnie mają gdzieś. Cieszy mnie to niezmiernie. Czyli tak krótko mówiąc, tu nie mogę wyjść, czy to jest pewnie jakiś taki skrypt, że jak wejdę tam, to mi czołg wystrzeli nagle w nos. Wow. A gdzie ty celujesz? Dlaczego ja zginąłem? Okej.
Wow. I czemu nagle mi tyle HP uciekło? Ja co robicie?
Emergency. Death imminent.
Super. Ważniejsze, że kosmici się interesują czołgiem, a nie mną. Gorzej, że czołg się mną interesuje. Teraz się zacznie obracać. Bardzo dobrze. Chciałem. Może tam mam uciekać. 3, 2, 1, go, go, go! O, tu coś jest. Dobra, idzie, lecimy. Fuck! Nie, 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 panie, panie, nie, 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 uciekłem. Ha, ha, ha. No ale teraz uciekamy tam. Ha! Nie zdążył się do mnie wrócić. Fuck. Fuck! O, to był fail. No ale cóż. Strzelajcie się do cholery, strzelajcie. A mną się wcale nie interesujcie. Ziom, tu masz mnóstwo kosmitów, a strzelasz do mnie? Głupi jesteś? W ogóle jesteśmy ludźmi, moglibyśmy się dogadać i współpracować, zniszczyć ufoków, ale nie. Wam mało, że strzelacie do ufoków, musicie jeszcze strzelać do jedynego, który wszystkie te ufoki może zabić solo. Wow. Haha. Za karę, że do mnie strzelałeś, buraku. To była apteczka gdzieś. Co, już jej nie ma? A, tu jest. Obracaj się, działku, do mnie zaraz. Myślałem, że jakiegoś focha złapał już. Tam raczej nie widzę żadnych drzwi do otwarcia, więc czekam, aż się działko obróci. Ha! Teraz biegniemy tam. Łoda. A, fajnie!
Vital signs critical.
To, żem się wpierdzielił.
Trafiłem? No. Powiedzmy. <laughs> Więcej apteczek. Czyżby kolejny loading screen? Znowu dopiero co był. Chociaż nie, zaraz, nie było go przed chwilą. Aha, to było wczytywanie save'a, dobra. <laughs> Tu jest podejrzanie pusto. I do zakład, że zaraz będą się pojawiać potworki. Kliknę jakiś cholerny guzik i się pojawi ich miliard. Przed to. Aha, ja włączyłem windę teraz, tak? Zaraz, czyli raz do góry jadę, raz na dół. Kurde, co za dziwna gra. Tutaj z powrotem tak właściwie jeżdżę, no. Co baran, w ogóle się zgubiłem, jeśli chodzi o kwestie fabularne. Fajnie! Czemu mi nikt nie powiedział, że ta skrzynka wybucha? Czemu ona, znaczy beczka, czemu ona nie była czerwona? Czy wszyscy wiedzą, że tylko czerwone beczki mogą wybuchać?
Power 30%.
No jest. Czarno to widzę. Ostatnio jak zjeżdżałem taką windą z góry, na mnie headcraby wyskakiwały. Boję się, że czeka mnie to znów. O, dostałem SMS-a. Tym razem nic do mnie nie strzela, nie ma źle. Aczkolwiek boję się, że jak tam zjadę, coś tam będzie. Najchętniej bym tutaj wskoczył na tą belkę, ale widzę, że się nie da. Jest niewidzialna ściana tak zwana. Wow. To są tylko headcraby. Wow. Hehe. Nie trafił. Fuck, coś się tam pojawiło. Ale nie widzę co.
A, widzę cię, dziadzie. Wystarczyło rozwalić trochę z kartonu, wyszedł. Oj, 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 oj. Au, dobra już. Będziemy się z wami bawić, nie mam czasu na takie pierdoły. Nuby wy. Aha, tu nic nie ma. Wspaniale, to po co tu przyszedłem? Dobra, to, bo mam nieskończoną amunicję i to, bo mam amunicji dużo. I to, bo tym rozwalam. Najlepiej. Dobrze.
Power 40%.
Wspaniale, 40%. No nie, rozładowane. Oszukali mnie.
Power 55%.
Coś go zabiło. To coś może gdzieś tu być nadal.
Power 70%.
Może za drzwiami.
Power 85%.
Z pewnością kosmici potrafią otwierać ludzkie drzwi. Wow, nie, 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 nie. Są te panie, których nie lubimy. Co to było? Gdzie ona skoczyła gdzieś tu? Gdzie? Skąd? Jak? Jasne, ja nawet ich nie widzę. Odwal się. Umrzyj. Dziękuję. Jeszcze jedna do mnie strzelała. Gdzie? Skąd? Kopnęła mnie piętą. Bezczelna. Tam widziałem jeszcze jedna. Złaś. Przeżyła to! Nie wierzę! W tej grze do cholery nikt nie ma prawa przeżyć strzału z granatnika. No jaja to robicie? Jasne, waliła salta, 30 salt i po drodze mnie trafiała co 1/4 obrotu. Mhm.
Power 85%.
Gdzie? Gdzie ja się pytam? Cholera, ja też umiem się chować. Patrzcie. Tu mnie nie znajdziecie, buraki. Winda. Wow! Myliłem się. Mówiłem, że nie znajdą tu mnie. Skubane cwaniary.
Power 80%.
No gdzie? Tu? No na bank! Zginęła? Teraz pytanie, z której strony przyjdą. A tu chyba to one są. Ho, ho! O, jeszcze jeden idzie. Cholera jasna. Trafić ich nie sposób. Idę stąd. Opuszczam tą imprezę. Fuck, zrobiłem kółko. Zamknięte, zamknięte. Dzień dobry. Potem ktoś mi powie, jak śmiesz strzelać do kobiety? No właśnie. Skąd ona się tu wzięła? Nie wierzę, po prostu nie wierzę. One cheatują. Używają noclipa. A tak, niektórzy z was mogą być za młodzi, żeby wiedzieć, co to jest noclip, no ale nieważne. To kiedyś w grach, lata temu, jak wy byliście jeszcze w fazie plemników, albo nawet w fazie nieplemników, w takich starociach jak Quake 1, albo Heretic, albo nie wiem w sumie czym jeszcze to było. Ja pamiętam, że w Hereticu na bank było i w Doomie na bank było. Były kody i taki kod nazywał się NoClip, czy jakoś tak. O, jeszcze jedna żyje. I gdy ktoś używał takiego kodu, to mógł przechodzić przez ściany. I poruszał się bardzo szybko. Ewentualnie teraz by się na to mówiło bardziej ghost niż NoClip, no ale nieważne. Nie mam pojęcia, skąd się wzięła nazwa NoClip. Nigdy się tym nie zainteresowałem. Teraz już to chyba nie istnieje, nie widziałem w żadnej grze czegoś takiego. W Half-Life'ie też już chyba tego nie było. Tu i shotguna może, bo... O. Dobra, jest trochę amunicji do karabinu, nie ma tragedii. Czarno to widzę. Coś zaraz tu wyskoczy. Czarno to widzę, coś wydłubie mi oczy. Wiedziałem! Wiedziałem! Won! Nie. No, nie ma tragedii. Dobra, umarł. Fuck, jeszcze ktoś.
Lacerations detect. Ammunition depleted.
<laughs> Głupek. To się nie otworzy, tak? Guzik? Nie. Dobra, więc te poboczne trzeba zajrzeć. Zamknięte. Tam czerwona lampa. O, tu coś jest. Dzień dobry.
I apologize, Dr. Freeman, but I'm sure you understand that I couldn't risk opening that door until you had scoured the area.
LOL! Bój się, buraku.
This is the last entrance to the Lambda complex. Every other has been sealed off to contain the invasion. When we realized that you might actually make it here, we drew straws to see who would stay behind and let you through.
Wspaniale.
Obviously, I drew the short one.
Ha.
My colleagues are waiting at the tip of the Lambda reactor.
Współczuję ci doprawdy.
Waiting for you, I mean. The reactor is shut down right now, but you can activate it on your way out. You'll have to start the core anyway to get into the teleportation labs. You're not authorized to know about those, but I can see you already know a great deal more than any one man is supposed to.
Okej. Super, nie jestem autoryzowany. Nie mam dość kompetencji czy czego tam, żeby wiedzieć o niektórych. O, jakiś jetpack dostanę? Nie wiem co to, ale o tym się przekonamy w następnym odcinku. Na dziś to było na tyle. Trzymajcie się do następnego. Hej!